Soft99 przygotował wyjątkową powłokę na swoje 70-lecie. Czy będzie to hit tej jesieni? Cześć, zapraszam Was na kolejny materiał. Zachęcam do dokładnego oglądania tego materiału, ponieważ będzie rozdanie, konkretny zestaw, w tym nowa powłoka Softa. Jest ze mną Michał z Soft99. Ostatni raz widzieliśmy się u Was w garażu w Poznaniu.
Zgadza się.
Natomiast dzisiaj widzimy się u mnie w garażu. <laughs> Co prawda nie tak dużym, ale mocno detailingowym i spotkaliśmy się ze względu na to, że w tym roku mamy 70-lecie.
Zgadza się.
Z tej okazji Soft wypuścił dwuletnią powłokę. W ogóle zobaczcie, jak to jest zapakowane bombowo. 30 ml powłoka. I jest to dalszy rozwój linii QJUTSU, która jeszcze nie jest aż tak rozpoznawalna jak ogólnie Soft99.
Tak.
Więc może, Michale, na samym początku powiedzmy krótko o samym QJUTSU, kiedy powstał projekt QJUTSU i jakie są dalsze plany na rozwój.
Mhm. QJUTSU to jest linia, którą my tak naprawdę wypełniliśmy lukę pomiędzy tymi produktami softa kierowanymi do entuzjastów, hobbystów, a Jezoxem, a marką, która jest no, tak naprawdę skierowana do profesjonalistów. To są produkty zazwyczaj w modelu usługowym, czyli musisz mieć swoje studio, to musi być studio Jezoxa, żeby na tych produktach pracować. A QJUTSU, no to jest wypełnienie tej luki pomiędzy, czyli jeżeli jesteś hobbystą, chciałbyś spróbować czegoś więcej, chciałbyś sięgnąć po tą profesjonalną technologię, radzisz sobie z woskami, jesteś ciekawy tego, jak świat powłok funkcjonuje, to jak najbardziej to jest propozycja wtedy dla Ciebie. Także QJUTSU powstało w ten sposób. Taki był nasz zamysł na te produkty. No i teraz głównym jakby celem, który nam przyświecał przy tworzeniu linii QJUTSU, jest to, żeby te produkty były możliwie proste, możliwie przyjazne w obsłudze, po to, żeby każdy, kto ma chęć, mógł po nie sięgnąć i bez większych kłopotów, bez większego trudu, bez wielkich warunków, wielkich wymagań, mógł sobie po prostu tą powłokę zaaplikować we własnym zakresie. Co wcale nie oznacza, że właściciel studia detailingowego dowolnego może również sięgnąć po te produkty i z nich korzystać, bo oferują one bardzo dobre parametry. No i właśnie, znajdujemy się pośrodku tych dwóch segmentów, QJUTSU, no a z okazji 70-lecia rozszerzamy tą linię QJUTSU, tak jak powiedziałeś, o powłokę, to jest QJUTSU Body Coat Universal.
Tak.
I zaraz powiem o tym, dlaczego Universal. <laughs> Natomiast znajdujemy tutaj też inne produkty, które być może niektórzy kojarzą. To jest między innymi gąbka.
Pozwolę sobie ją otworzyć.
Tak.
No ja.
Gąbeczka.
Gąbka, myślę, że już legendarna na rynku, jedna z pierwszych, pierwsza tak naprawdę na rynku, która w ten sposób została zaprojektowana, zrobiona. Właśnie, nie trzeba dotknąć, żeby zrozumieć, na czym polega ta różnica i gdzie tutaj jest ukryty sekret tej gąbki.
A jeszcze jak dostanie wody, to ona wtedy w ogóle robi się taka bardzo, bardzo aksamitna.
Tak.
Ja pamiętam, może się powtórzę, ale początki, jak Soft wchodził do Polski i wszyscy patrząc na tą gąbkę powiedzieli, nie, to się nie będzie sprzedawało, tak, sam tak mówiłem.
Herezja, tak.
A jak później się okazało, jak człowiek otworzył tą głowę na testy, zaczął próbować, okazało się, że ona wbrew pozorom jest najdelikatniejszym rozwiązaniem i delikatniejszym niż rękawice.
Właśnie. No właśnie. Moglibyśmy o tej gąbce długo rozmawiać, dlaczego ona wygląda tak, a nie inaczej, po co są te wszystkie trzy warstwy, które tutaj się znajdują, a każda pełni inną rolę, ale to może albo później, albo w osobnym <laughs> materiale.
O właśnie, to jest dobre, dobre.
To jest dobry trop, dokładnie. W linii QJUTSU pojawił się także szampon. Szampon w zasadzie tak uniwersalny jak powłoka, dlatego że absolutnie dedykowany do wszystkich celów, do wszystkich typów powierzchni, zabezpieczeń. Również bardzo przyjazny, woski, powłoki, cokolwiek sobie wymyślisz, to ten szampon się sprawdzi.
Woski, powłoki.
Bardzo prosta formuła, a jednocześnie bardzo skuteczna, taka, która pozwoli Ci pracować we wszystkich jakby zakresach, których potrzebujesz.
Ja miałem go już okazję używać i mocno przypomina mi Creamy Type'a, ale rozmawialiśmy, że jest nieco tam zmieniona ta formuła. A to, co najbardziej mi się podoba przy tym szamponie, to wypłukiwanie. On może nie jest taki ultra bardzo pieniący, co moim zdaniem jest plusem, bo szczególnie myjąc na zewnątrz, ta piana czasami jest przeszkodą, a poza tym jest mniej płukania, więc dla mnie duży plus, a jednak ten poślizg, lubrykacja jest na bardzo wysokim poziomie, a później to dopłukiwanie to jest dla mnie bajka i zawsze jak robię jakieś testy szamponów pod kątem wypłukiwania, to porównuję właśnie do Creamy Type'a, a teraz wiem, że mogę też i do QJutsu.
Mhm. Tak. No, ze wspomnianym Creamy Type'em taka wspólna właśnie cecha to jest właśnie wypłukiwanie, ale też może moglibyśmy pójść w tym dalej, tak? Jeżeli zostawimy ten szampon do całkowitego zaschnięcia, co zwykle jest odradzane, no jest wręcz takim ostrzeżeniem, żeby tego nigdy nie robić, nie dopuszczać takiej sytuacji. Tutaj tego problemu nie ma, bo ten szampon nawet jeżeli całkowicie zaschnie, wciąż możesz go wypłukać i on wciąż nie zostawi nic po sobie, nie ma tego ryzyka.
Tak. To Ty mi o tym powiedziałeś i nawet zrobiłem takie testy i jest jakiś materiał sprzed chyba 3 lat.
Tak, sprawdziłeś to, zgadza się. <clears throat> Nie są to puste obietnice, tak to faktycznie działa.
<laughs> Tak.
Więc rzeczywiście szampon uzupełnia tą linię QJUTSU i znowu tu też kierowaliśmy się tym, co przy pozostałych produktach z tej linii, czyli one muszą być proste i skuteczne. Jeżeli chodzi o QJUTSU i te produkty, które tutaj mamy, to jest to także glinka, to jest też nowość w ofercie, zamknięta w takim pudełeczku.
To jest podobna glinka do Smoothega, prawda?
Do Smoothega. Tak, do Smoothega. I tutaj znowu ta glinka jest maksymalnie delikatna i bezproblemowa w pracy. Co to znaczy bezproblemowa w pracy? Przede wszystkim chodzi o poślizg. Tutaj ten poślizg nie jest wymagana żadna szczególna lubrykacja, wystarczy tutaj woda z naprawdę odrobiną tego szamponu. To też jest fajna rzecz. Te trzy produkty, czyli glinkę, szampon i gąbkę możemy teraz kupić w zestawie. I takie produkty, no to jest taki idealny, podstawowy, nazwalibyśmy to maintenance kit do tego, żeby po prostu chociażby samochód z powłoką pielęgnować.
No tak. Mhm.
Także znowu bardzo prosta glinka w obsłudze, która na pewno sprawdzi się i w przygotowaniu, ale też później w utrzymaniu, no bo możemy sięgnąć po
Tak, my powiem, jeszcze dodam, że używamy glinek głównie Smoothega, tak, ta dopiero teraz nam dojechała, ale właśnie te glinki charakteryzują się, tak jak mówisz, taką delikatnością i to jest super, a szczególnie jeżeli ktoś nie planuje polerować, a chce jednak wyglinkować tę powierzchnię, to ta delikatność jest bardzo ważna. Z drugiej strony oczywiście czasami zdarzają się takie zanieczyszczenia, że trzeba wjechać czymś bardzo, bardzo agresywnym, ale tutaj fajnie, że to jest tak stworzone bardziej pod kątem nieprofesjonalistów, to też nie do końca, mniej doświadczonych hobbystów, dokładnie.
Mniej doświadczonych użytkowników, hobbystów, czyli tych, którzy nie oczekują.
Ale tak jak mówię, i tak czy inaczej profesjonaliści z drugiej strony też mogą używać. Ja jeszcze się cieszę, że w końcu powstała powłoka 30 ml, bo te wasze pudełka wyglądały przecudownie. Jeden klient powiedział: Boże, co wy iPhony sprzedajecie? <laughs> Natomiast tam był problem, że było opakowanie 100 ml i niestety entuzjasta, no dla niego to jest za duża ilość. Z drugiej strony profesjonaliści czasami chcieliby coś spróbować, ale no nie chcą pakować się w setkę, mimo że tam ta cena była bardzo kusząca.
Tak.
Więc fajnie, że tutaj wypuściliście tą 30. Natomiast o samej powłoce myślę, że już powiemy podczas chyba aplikacji, tak? Nie ma co przeciągać, a ja już się nie mogę doczekać, bo będzie to moja pierwsza aplikacja powłoki Body Coat Universal.
Tak myślę. Możemy.
Swoją drogą tak patrzę na bramę i pamiętam ten materiał, kiedy <laughs> zabezpieczałem też bramę matem.
Tak, aplikowałem.
Przechodzimy do pracy. Powierzchnia maski została wcześniej przepolerowana, zrobiłem tutaj szybki one step, następnie odtłuszczenie 50% alkoholem izopropylowym. I teraz przechodzimy do finalnego odtłuszczenia i wykorzystamy tu przy okazji Silicone Off od Softa. Zobaczcie, że produkt jest bardzo wolno parujący. Kiedyś nie lubiłem takich produktów, a z czasem je bardzo polubiłem, ale to chyba też ze względu na to, jak trudne teraz są lakiery. Są miękkie, uciążliwe, bardzo podatne na zarysowania, a tego typu produkty dają Ci komfort pracy i ta mikrofibra też swobodnie sunie po tym lakierze. Powiedz mi, Michale, czym się charakteryzuje Wasz Silicone Off?
Czy jest to jakaś mieszanka?
Tak, no tak jak powiedziałeś, może zaczniemy od końca, czyli od tego, jaki ten produkt jest w pracy, bo on jest taki tłustawy, oleisty, przez to po pierwsze wolniej odparowuje, czyli dłużej pracuje na powierzchni, czyli skutecznie zbiera to, co powinien zebrać. To jest jakby pierwsza sprawa. Druga rzecz, ta oleistość, ona powoduje, że ta mikrofibra sunie gładko po lakierze, zdecydowanie gładziej w przypadku alkoholu izopropylowego, który, no jak wiemy, potrafi być taki tępy w pracy, tak to określmy.
Tępy.
Tutaj mamy, no i teraz przechodząc do ostatniego punktu, czyli siły działania, skuteczności tego produktu. No, IPA, alkohol izopropylowy, no to jest pojedynczy alkohol, tutaj nie ma wielkiej filozofii, on oczywiście w jakimś stopniu odtłuszcza, ale może być bezradny dla niektórych silniejszych zabrudzeń, takich oleistego pochodzenia. Silicon Off jest mieszaniną rozpuszczalników ropopochodnych, czyli generalnie jest produktem znacznie skuteczniejszym niż taki alkohol. No i cóż, jeżeli mówimy o takim finalnym odtłuszczeniu, czy jednoetapowym odtłuszczeniu skutecznym, no to to jest świetne rozwiązanie, no bo jakby jest absolutnie skuteczne, tak? To na pewno musimy mu oddać. No i cóż, ta przyjemność z pracy, jeżeli można tak mówić o odtłuszczaniu, o tym etapie pracy, no jest większa, tak?
Tak.
Jest łatwy w pracy, bezpieczniejszy przede wszystkim, no i nie wymaga poprawek, no bo tutaj, tak jak widzieliśmy, on potrafi parować bardzo, bardzo długo na tej powierzchni. No, też jest kwestia oczywiście, jak zawsze we wszystkim, temperatury. Tutaj ta temperatura jest troszkę niższa, natomiast w takich klasycznych dwudziestu kilku stopniach ten produkt pozwoli nam na tą dłuższą pracę, nie odparuje tak szybko.
Tak. Z pewnością biorę go na warsztat i chciałbym go lepiej sprawdzić, bo to, co powiedziałem, lubię te produkty teraz wolno parujące, które też dają dużo poślizgu i taką swobodę pracy. No i też powiedzmy, że produkt, on też usuwa woski, prawda? Jest w stanie zmyć.
Tak, on też usunie woski. Tak, no tutaj właśnie o tej sile działania mogliśmy sobie rozmawiać. Tam, gdzie IPA prawdopodobnie nie dałaby rady albo dałaby radę tylko częściowo przy mocniejszych produktach, no weźmy chociażby Fusso Coat, który jest woskiem wyjątkowo odpornym, woską czy powłoką, tak, bo tak też możemy o nim mówić, no jest wyjątkowo odporny na różne czynniki, no to tutaj to będzie ta rzecz, która będzie na pewno skuteczna w takich przypadkach.
Tak. Czas na aplikację powłoki Body Coat Universal. Tradycyjnie kosteczka, suede. Możecie również wykorzystywać inne aplikatory. Pierwsze nalanie, że tak powiem, bardziej obfite, przynajmniej ja zawsze tak robię. Lubię, jak jest ten ściereczka właściwie, a nie aplikator, bądź też aplikator dobrze nasączony. No i ja tutaj rozprowadzam ten produkt wstępnie ruchami kolistymi. Ostatnio tak się przyzwyczaiłem. Daje mi to możliwość bardzo szybkiego rozprowadzenia wstępnego powłoki, ale oczywiście później zacieram ruchami prostymi, żeby mieć pewność, że ta powłoka jest równomiernie rozłożona na całej powierzchni. Tutaj też dobrze czuć taką śliskość, bym powiedział, tej powłoki. Ona jest Nie jest bardzo oleista, nie jest taka gęsta, że ten aplikator się wkleja w lakier, ale z drugiej strony nie jest też taka wodnista, że za chwilę nam odparowuje i się kończy ten produkt. Jest to tak zbalansowane, dzięki temu tylko dolewając trochę produktu już później dalej zrobiłem połowę tej maski, zrobiłem też błotnik i na tym skończymy. Natomiast widzę, że ona na tyle wolno paruje, że mógłbym zaaplikować ją na cały element.
Tak, to co na pewno warto dodać, na co zwróciłeś uwagę, no to jest ta prostota. O tym sobie mówiliśmy na początku, że ta powłoka ma być prosta, ma być przyjemna w aplikacji jeżeli na przykład ktoś świetnie sobie radzi z aplikacją wosków, to ta powłoka no, nie zawiedzie. Tak? Tutaj ciężko o pomyłkę, nie wymaga takiej wielkiej techniki pracy. Tak jak powiedziałeś, ruchy krzyżowe to jest taka podstawa, bo to nam gwarantuje to, że nie pominiemy żadnego elementu. Można z tym eksperymentować, tak jak powiedziałeś, rozciągnąć sobie to wstępnie kolistymi. Natomiast te ruchy krzyżowe to jest taka baza, na której każdy powinien operować. No i właśnie, i rozciąganie tej powłoki tutaj jest bardzo proste, margines błędu jest bardzo, bardzo daleko posunięty, tak byśmy określili.
Teraz przechodzę do docierania i zrobimy to na dwie mikrofibry. Powiedziałeś, że no, przez tą jednak troszeczkę oleistość warto wykorzystać dwie fibry. Zresztą uważam, że zawsze trzeba mieć dwie fibry, jaka by to nie była powłoka, i jestem bardzo ciekawy, jak to nam pójdzie.
Słuchajcie, zadanie jest bardzo proste, żeby zgarnąć taki zestaw, jaki widzicie tutaj przed nami. Wystarczy, że w komentarzu pod tym filmem napiszecie nam po pierwsze, jaki produkt Softa lubicie najbardziej i za co go lubicie, a następnie napiszcie, na co położycie powłokę QJUTSU Body Coat Universal.
A tydzień po emisji filmu wybierzemy najbardziej kreatywną odpowiedź. I teraz tak, przyznam szczerze, że początkowo do tych fibr miałem takie sceptyczne nastawienie ze względu na to, że są dosyć cienkie, mają te szwy, ale z drugiej strony ta gramatura jest dosyć wysoka i widać, że one mocno zbierają ten nadmiar produktu, a jednocześnie ten gładki splot powoduje, że nie ma mazania, tylko cały produkt jest zbierany i nic nie smuży nam.
Wybieramy.
Pierwsze dotarcie i tak naprawdę jak sprawdzam teraz w punktowym świetle, to już wygląda, że jest dobrze, więc na dobrą sprawę można by było to zrobić i na jedną fibrę, gdzie nie, gdzie muszę coś dotrzeć, ale ta druga fibra daje nam 100% pewności i tak naprawdę możemy działać nawet bez oświetlenia, więc jeżeli ktoś nie ma idealnych warunków, możemy to zrobić na czuja.
Tak, moglibyśmy tak powiedzieć. No i to, co chyba jest Kolejną zaletą tej powłoki, no jeżeli ktoś, mówię, przeskakuje z wosku na powłoki i będzie to jego pierwsza powłoka, no to znowu nie ma tych obaw o to, że tutaj coś zepsujemy, czy coś będzie sprawiało kłopot, no bo tak jak powiedziałeś, pierwsze dotarcie, ja bym to porównał do dotarcia wosku naturalnego, ewentualnie hybrydowego, takiego prostego w pracy. No nie wymaga to ani siły, ani żadnych wielkich technik pracy, po prostu te pozostałości zbieramy.
Nawet czuć lekki taki poślizg tej fibry, więc to fajnie się zbiera i nic nam się nie rozmazuje, tylko wszystko wchodzi w tą fibrę.
Poślizg, tak. Dokładnie tak. Gdybyśmy na chwilę wrócili sobie jeszcze do nazwy, no bo mamy tutaj klasyczny lakier, natomiast universal, maksymalna uniwersalność tej powłoki, to znaczy, że możecie ją aplikować nie tylko na klasyczny lakier, ale także na lakiery matowe, w ogóle wykończenia matowe, w tym także folie, na folie zwykłe PP, przezroczyste, także na plastiki nielakierowane, na felgi, niezależnie od tego, jak są wykończone, na elementy chromowane. Tych zastosowań jest naprawdę bardzo wiele, ale ta powłoka daje nam możliwość jakby zabezpieczenia wszystkich elementów w samochodzie, czy niemal wszystkich w samochodzie. I niezależnie od powierzchni, ona będzie cały czas tak samo łatwa w pracy. Nie ma też obaw o to, że ona nam zmieni gdzieś wygląd powierzchni. To znaczy, jeżeli pracujemy z powierzchnią matową, satynową, to ta powierzchnia taka po aplikacji zostanie i ona nam tutaj nic dodatkowego nie wniesie, negatywnego w tym sensie.
No właśnie, to może kilka słów na temat wyglądu, bo tutaj jeżeli chodzi o lakier w połysku, widać oczywiście bardzo dużo szklistości, jest to charakterystyczne dla powłoki, ale z drugiej strony nie ma aż tak dużego przyciemnienia, więc to, co powiedziałeś, na macie będzie też to fajnie działało.
Tak.
Z drugiej jednak strony na elementach plastikowych tutaj zrobiliśmy podszybie, które już mocno było wypłowiałe od słońca, od chemii, od różnych moich testów być może. Bardzo ładnie przyciemniło nam ten plastik, odżywiło go i jestem ciekawy, jak to się będzie utrzymywało. Nie ma też absolutnie problemu z łączeniami, co jest niestety zmorą niektórych powłok. Tutaj zrobiliśmy celowo pół na pół tą maskę, chociaż mogliśmy ją zrobić i w całości, ale robiąc pół na pół nie ma śladów na tego łączenia. I to jest kolejna zaleta, która jakby charakteryzuje tą powłokę, że jest po prostu taka user-friendly i spokojnie mogą używać ją również entuzjaści.
Dokładnie.
Wspomniałeś również o folii PPF. Na reflektorach jest tutaj PPF, więc też położyliśmy. I widzę, że no nie ma jakichś negatywnych reakcji. Są powłoki, które jednak mocno reagują na PPF i już przy samej aplikacji te rozpuszczalniki tak jakby trochę rozpuszczają warstwę tej folii, dzieją się różne złe rzeczy. Tutaj weszło nam to bez problemu, z dotarciem też nie było problemu, więc widać, że ona dobrze też współgra, myślę, z folią. Zresztą będziemy to wszystko obserwować.
Jeszcze jeżeli chodzi o samą aplikację, to można zobaczyć inaczej. Nie można zobaczyć tutaj klasycznego białego osadu, bo on się nam nie pojawi. Ta powłoka, jak to Paweł określasz, ona tęczuje, tak? To jest taki efekt, który możemy kojarzyć z rozlaną benzyną na przykład.
Tak.
I tutaj taki delikatny efekt się pojawia. W momencie, kiedy on się zaczyna pojawiać, to jest znak, że możemy powoli myśleć o dopolerowaniu, ściąganiu tego. Gdybyśmy chcieli to określić w czasie, 5-8 minut, natomiast nie trzymamy się tego sztywno, to zależy też od warunków. Robimy test, jeżeli wszystko ładnie schodzi, to znaczy, że to jest ten moment. Jeżeli gdzieś to tęczowanie wraca albo nam się ta powłoka ciągnie pod mikrofibrą, to znaczy, że jeszcze chwilę potrzebuje i dajemy jeszcze 2 minuty.
Jeszcze na koniec powiedzmy tak, jeżeli chodzi o przewidywaną trwałość, to jest w granicach 2 lat.
Tak.
Oczywiście jest to wszystko zależne, pamiętajcie, od użytkowania auta, a właściwie tej powłoki, jak często myjemy, czy garażujemy auto, jak przygotowaliśmy powierzchnię, jak zaaplikowaliśmy, czy na pewno spełniliśmy te wszystkie warunki, więc tych zmiennych jest bardzo dużo. Ale te 2 lata powinna tak przy spełnieniu wszystkich.
Tak, 2 lata, 18 miesięcy do 2 lat to jest taki standard, o którym mówimy, natomiast znowu, no tak jak mówisz, użytkowanie, wszystkie warunki dookoła, które nam to auto, w których nam to auto funkcjonuje, no to wszystko decyduje o tym, jaka ta trwałość finalnie będzie, natomiast tak, możemy to spokojnie zamknąć w takim okresie 2 lat.
Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Ja jeszcze chciałbym przypomnieć, że powłoka Body Coat Universal w opakowaniu 30 ml w tym wydaniu jest na razie opcją limitowaną. W limitowanej, w ekstra cenie, przepraszam, <laughs> w ekstra cenie, bo tam ta powłoka kosztuje w granicach 130 zł, tak?
Tak, około.
Więc jak za dwuletnią powłokę i to 30, myślę, że warto się zainteresować, tym bardziej, że teraz mamy ten okres przedjesienno-zimowy, gdzie warto pomyśleć o zabezpieczeniu. Michale, bardzo dziękuję za wizytę.
Również.
Zawsze przywozisz też jakieś ciekawostki, więc i tym razem wiem, że masz pewnego tipa.
Tak, jeżeli chodzi o tą powłokę, no to moglibyśmy domknąć całą tą aplikację takim stwierdzeniem. Ona potrzebuje 24 godzin w spokoju, w warunkach garażowych, w których ją aplikowaliśmy. I przez pierwsze 7 dni staramy się tego auta po prostu nie myć. Na pewno nie robimy tego z użyciem detergentów. No i teraz może w ramach ciekawostki nie wymaga ona żadnych szczególnych warunków, dlatego że do wiązania, do utwardzenia tego wiązania ona wykorzystuje wilgoć, która jest w powietrzu po prostu. Więc myślę, że to chyba taka dodatkowa rzecz
No właśnie, to jest...
podnosząca nam łatwość tego użytkowania, no bo to jest kolejny element, o którym myśleć nie musimy, nie potrzebujemy dodatkowych akcesoriów, warunków i innych rozwiązań, które w przypadku innych rozwiązań na rynku czasami są niestety wymagane.
Tak. Tak, to jest bardzo ciekawe, ale powiedz mi, czy w takim razie warto, nie wiem, zlać podłogę, jak już mamy dotartą tą powłokę, żeby było wilgotno, czy...
Tak, sposobów pewnie jest mnóstwo, moglibyśmy wymyślić na to, natomiast rzeczywiście im wyższa wilgotność będzie w pomieszczeniu, w tej pierwszej fazie wiązania, tym lepiej, czyli jeżeli mamy do dyspozycji, nie wiem, nawilżacz, to on też spełni swoją funkcję ustawiony w tym miejscu, czy nawet po prostu jakiś pojemnik z wodą, tak, który też wiadomo będzie nam parował, będzie nam powodował podwyższenie tej wilgotności i jest dobrym rozwiązaniem i tak. Natomiast nie jest to element konieczny, to sobie możemy od razu powiedzieć, bo wilgoć w powietrzu, która jest, jest wystarczająca do tego.
Okej.
To nam tylko może przyspieszyć to wiązanie nieco.
Przyspieszyć.
Mhm.
Pamiętajcie właśnie też o tym czasie, żeby to auto przynajmniej te 24 godziny spędziło w garażu, a jeżeli może dłużej, moim zdaniem zawsze to będzie tylko i wyłącznie na plus. Przypominam jeszcze o rozdaniu, więc dokładnie obejrzyjcie materiał, jeżeli go nie obejrzeliście, ponieważ do zgarnięcia jest cały zestaw łącznie z powłoką Universal. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć!
Cześć.